Zostawcie dużo łap w górę, jak będzie mega dużo łapek, to szybciej pojawi się odcinek z kolejną legendą, która już spadła i którą Best ma nagraną. Pozderki!
No i zajebiście. Masnoni. Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, wydarzy się znowu magiczna rzecz. Drugi odcinek i druga ta rzecz, którą pewnie macie w tytule, pewnie macie ją na miniaturce. Napiszcie w komentarzach od razu na samym początku, co wam się wydaje, że to będzie za legenda, albo może inaczej, z czego ta legenda, z czego ta legenda tym razem y, dropnęła. Ja jestem w szoku, moi drodzy. Drugi odcinek na kanale z rzędu, w którym dropi legenda. Yy, więc... No zobaczymy, zobaczymy, kurde, czy, czy, czy sporo osób zgadnie, co to jest za legenda. Niektórzy już mogli to wiedzieć, znaczy niektórzy mogą to wiedzieć, yy, ale pewnie większość, większość za bardzo, za bardzo nie wie, co to jest za legenda. Mam nadzieję, że teraz jeszcze ze złego przewodnika dropnie nam coś fajnego. Zły przewodnik oczywiście, zły przewodnik oczywiście na sam początek odcinka, żeby dobrze go zacząć, żeby dobrze go zacząć. Będą również E dwa, będą herosi ze streamów, chociaż, chociaż nie wiem w jakiej intensywności, że tak powiem. Nie wiem w jakiej intensywności. Jak widzicie, jestem na swojej nowej postaci, Złodziejska Pieczęć, oczywiście nazwa dana na cześć Herosa, a właściwie legendy, która dropi z Herosa, którego bardzo uwielbiam, którego bardzo szanuję i którego bardzo, o, i którego bardzo ściszę sobie muzykę i którego bardzo dużo szukałem i bardzo dużo z niego legend zdobyłem, jak pewnie, jak pewnie wiecie. Więc no, nazwa nie mogła być inna, nazwa nie mogła być inna, moi drodzy. No to, to była tylko jedna opcja tej nazwy, więc ubijemy sobie teraz jeszcze E dwa. Ambitna złotówa, ona stoi chyba na grabku, jak dobrze pamiętam, tam ją chyba stawiałem. Zobaczymy też, co na innych postaciach się dzieje. Czy dzieje się coś mega ciekawego, czy dzieje się raczej nic ciekawego. Z grabka w ogóle wczoraj poleciała legenda, więc gratulacje. Nie pamiętam, kto to dropnął, a zobaczę zaraz. Ty, brak danych. Nie wiem, kto to dropnął. Ale gratulacje dla tej osoby, która to dropnęła. Zobaczymy też, czy na Infinity, na Neferkarze secie ktoś stoi. Nie, nikt nie stoi. Nawet chyba nikt dzisiaj go nie bił, bo stoi w swoim oryginalnym respie. Tak mniemam przynajmniej. Oczywiście z niego nic fajnego nie dropi, ale przelogujemy się jeszcze na radosnego Remo na Hypnosie. I moi drodzy, ktoś mi pisał w komentarzu, przed każdym herosem i przed każdym biciem czegokolwiek mówi, że dropnie legenda, a później jak dropnęła, to byłeś w szoku, więc dzisiaj nie będę mówił, że z tego dropnie legenda, bo każdy wie, że ta legenda, że ta legenda z tych E dwa dzisiaj nie poleci, ani z herosów, których będę bił, no ale jedna ta legenda się na tym odcinku znajdzie, więc, więc, więc trochę radości będzie, chociaż powiem wam tak, to... A dobra, zobaczycie sami, zresztą zobaczycie sami, nie będę wam tutaj za bardzo, za dużo zdradzał, co będzie, to będzie. My jeszcze się przelogujemy na, wiecie na co? Przelogujemy się na Ariankę, na Arianę Grande.
Zobaczymy, gdzie ona stoi. Jeżeli ona nie stoi nigdzie, to mam taki plan, taki pomysł, żeby szybko sobie nią czmychnąć, wiecie gdzie? Na S K, kurczę, na S K. Tam jest dużo E dwa, tam jest dużo E dwa, a czy mogę tam czmychnąć? Nie, bo nie mam zwoi. Aha, no tak też może być. No dobra, to robię cięcie i spotykamy się albo na następnym herosie, albo na S K właśnie. Okej, a więc y, Baca bezłowiec przeze mnie znaleziono, niestety klan. No powiedział, nie, nie idziemy, ale życzymy ci legendy, więc mam nadzieję, że ona dropnie, chociaż ostatnio, ostatnio ten Baca już legendę oddał, więc, więc może być dość ciężko, ale heroiczne łapy, bacowe palcochwyty, kurde, tego jeszcze nigdy nie dropnąłem, palcowe, jak to było? Coś tam, coś tam, palcochwyty, jak to było? Bacowe palco, palcochwyty, okej, dobra. Więc coś takiego udało nam się zdobyć i wiecie co teraz zrobię? Przeteleportuję się e, czerwonym kamieniem na piękną E dwa i zrobimy sobie szybki przelot. Szybki przelot po E dwa. Stworzyciel stoi na samym środeczku, więc być może to zwiastuje z niego... A, miałem powiedzieć... Dobra, miałem nie mówić co bicie, że dropnie legenda, więc ubijemy sobie teraz jeszcze na ambitnej złotówie graba. Później pójdziemy na Ananiela Gotardusa i później co pójdziemy? Aha, i później jeszcze Neferkara ubijemy na samym końcu. Więc Grabek, który wczoraj oddał legendę, kurczę. Na sam początek, znaczy w sumie nie na początek, tylko jako drugi, druga dwójka w drugim przelocie. I teraz tak, yy, Hypnos, albo dobra, najpierw pójdziemy na Neferkara, na radosnym Remie. Dobra, Neferkar stoi, możemy sobie go sklepać. I teraz pójdziemy na Ananiela i Gotardusa. Nieco się, nieco się cofając na świat poprzedni, na świat Hypnos. W ogóle pamiętajcie, że niedługo na, na moim kanale będą do wygrania, będzie do wygrania dziesięć zaproszeń na świat prywatny Hypnos, na którym obecnie gram. Więc yy, śledźcie kanał bardzo uważnie i śledźcie kanał bardzo uważnie i być może będziecie mieli do, mieli, znaczy szansę na pewno będziecie mieli, ale być może będziecie mieli na tyle szczęścia, że to właśnie wy to zaproszenie na Hypnos yy, wygracie. Trzymam oczywiście za was kciuki. Pierwsze losowanie będzie dla stałych widzów, których ja sam wybiorę, i drugie losowanie będzie dla widzów wszystkich, więc każdy, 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 kto tylko mnie subskrybuje i spełnia podane... O kurde, lega! Lega! Ty! Tego się nie spodziewałem! Dwie legendy na odcinku? Nie, no to musi być jedna. Legenda, ale Remo po prostu będzie mnie wielbił, powiem wam. Legenda jest, że tak? Tak. Legenda! Ja pierdzielę, ty, F pięć, proszę na klanie. Zapraszam, znowu napiszę. Zapraszam do kliknięcia F pięć. Ale Remo, nie, wiecie co, ja teraz odpalam Messengera. Konwersację z Remem, moi drodzy. Konwersację z Remem i wysyłam mu piękne zdjęcie, nie? Remo, mój drogi, kurde, kolega, poczekajcie, jeszcze będziecie na tym, jak robię zdjęcie.
Proszę bardzo. Przerażająca potęga demona. Cyk, cyk, cyk. Widzicie? Mówiłem, że nie będę, nie będę mówił co bicie, że dropnie legenda i może to jest właśnie sposób, żeby je dropić. Może to jest właśnie sposób, żeby je dropić. Zaraz zobaczę reakcję Rema, to wam powiem może, może w kolejnym, yy, na kolejnym przelocie po dwójkach albo herosach, a tymczasem, kurde, co, ja idę szukać herosa kolejnego, yy, E dwa lecimy kolejne oczywiście i takiego odcinka, dobra, nie, ja, ja nie mam pytań. Tylko wam powiem jedną rzecz. Legenda, o której mówię na początku odcinka, że spadła i będzie w tym odcinku, nie będzie w tym odcinku, to tylko będzie w następnym odcinku, a w tym odcinku zostaniemy przy tej legendzie, której się totalnie, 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 kurde, nie spodziewam, nie spodziewałem. No, szczęście wróciło i król dropienia legend również wróci już chyba na stałe na Margonemski YouTube. Co, kolejne dwójki, herosi i odcineczek będzie, kurde, znowu przepiękny. Kolejne... Ej, kurna, co tu się dzieje? Co ten Ananiel robi? Ej. Kolejne bicie Ananiela. Kolejne bicie Ananiela, bo teraz chcę poszukać perskiego księcia i teraz oddał hero jeszcze. Powiem wam, że ja tu dzisiaj zostaję. I ten Ananiel dzisiaj chyba odda drugą legendę, nie? Z tego, co tu, kurde, widać jak na razie, co on robi, to ja jestem w totalnym, kurczę, szoku. Naprawdę, jestem w totalnym szoku. Remo mi napisał, że Bóg dropienia legend i że ja mogę sobie tą legendę wziąć, ale mu napisałem, nie gościu, to co dropnął ciebie na koncie, to jest twoje, ja tego nie ruszam, więc taki pierścionek piękny ode mnie Remu y, otrzymał. Znowu pierścień, znowu pierścień i znowu nie jest to zaręczynowy Remu, więc pamiętaj w razie czego, że, że bez podtekstów. Poszukam tego persa i wtedy ubijemy sobie, i wtedy ubijemy sobie resztę dwójek. No i co? No i kolejny heros. Dzisiaj jest odcinek yy, może i krótki, ale jest bardzo treściwy, nie uważacie? Może jest mniej herosów niż w poprzednim, bo w poprzednim było trzydziestu czterech herosów, tutaj będzie pewnie z czterech albo z pięciu, ale jak odcinki mają być takie konkretne, to ja mogę mieć, ja mogę mieć i, i kurde dwóch herosów albo jednego. No niekoniecznie takiego, który daje uni, ale powiem wam, że no już ten odcinek już jest udany, ten już odcinek w tym momencie już jest udany i powiem wam, że ja dropnąłem, ja dropnąłem legendę z Ananiela. No to było, dajmy na to, nie wiem, z dziesięć minut temu. pięć minut temu poleciała legenda z Maguły, czerep szuwarowych topielisk, hełmik. I minutę temu poleciał y, pierścień na dwieście osiemdziesiąty level z jakiejś dwójki. To jest kryształ w obrączce. Aha, z tego, który jest z tej dwieście osiemdziesiątej elity, która jest obok tej drugiej dwieście osiemdziesiątej elity chyba, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oj, ktoś coś napisał. Czekajcie, cofnę się, cofnę się. Gdzie ja byłem? Tutaj.
Co ktoś napisał, co ktoś napisał? cztery minuty jak coś. Dobra, spoko, spoko. Ja sobie tu pójdę na Neferkara. Zobaczymy, co z Neferkara poleci. Yy, stoi, stoi, dobra. Atakowany jest Neferkar i Hypnos jeszcze, czyli Ananiel Gotardus. No, Ananiel już zadanie na dzisiaj wykonał. Gotardus Gotardus, yy, Gotardus jeszcze niekoniecznie, ale na tym odcinku już wszystkim E dwa, wszystkim herosom yy, będę wybaczał wszystko do końca samego, no bo odcinek zrealizowany, legenda jest piękna, więc nie ma co tutaj, kurczę, wymyślać więcej. Jeszcze jakiegoś jednego heroska ogarnę, tylko raczej jest większość takich, których ja, których ja biję, jest tych więcej herosów wybite, więc trzeba będzie poszukać coś, kurczę, co może stać. O, w sumie może ten opek o dziesiątej siedem był, jest dwunasta dwadzieścia, dwie godziny i trzynaście minut. No może ogarniemy. O, obła poszukam, dobra, to obła idę szukać. No oczywiście, kurde, bym zapomniał o najważniejszej elicie dwójce, na której Turemo stoi dość długo. Czy on już ma tą legendę z niej, czy nie? Nie ma chyba. Czy ma? Nie no, chyba nie ma. Strażnik kurnika jakieś, co to w ogóle są za dziwne nazwy tego, więc stworzyciel, stworzyciel oczywiście musi, aha, aż mnie, aż kliknąłem wstecz i mnie wywaliło. Dobra, stworzyciel ubity, teraz można już, już z czystym, z czystym sercem pójść, ale to muszę tą postacią pójść szukać tego obła. Kurde, no dobra. No dobra, to trudno. To relogam sobie, znaczy nie relogam, tylko teleportuję się na kwiatki i od kwiatków tego obła poszukam, mam nadzieję, że zaraz się na nim spotykamy. No i kolejny, kolejny heros, obłąkany łowca orków i nawet leci moja ulubiona muzyka, ulubiona muzyka, jeśli chodzi o nasze kochane N C S-y, więc nikt z klanu nie chce przyjść na obła, niestety muszę go ubić solo i zobaczymy, co ten obło chce nam w tym odcinku oddać. E dwa się powoli respią, jak widzicie, stworzyciel już niemalże zrespiony. Graba nie ubije, bo ktoś już tam stoi, a Gotardus się na nie za pięćdziesiąt sekund, więc... Dobra. Więc obło oddaje nam, kurczę, unikat piękny. <laughs> Oczywiście nawet widzicie, ja to już nawet zgaduję te dropy z, z wszelkich Metera. Pozdrówy dla ciebie również, bo Metera zawołał teraz na Renegata, jak widzicie zresztą. Ale o tej godzinie niestety osób nie zbierzemy, więc możemy się przelogować na przykład na Infinity, na Radosnego Remo i ubić sobie Neferkara, a później Ananiela, Gotardusa, Stworzyciela i innych pięknych, inne piękne E dwa i nie tylko. Hilo stoi, to znam tego gościa, kojarzę go mega z Infinity i unikatowy łuczek z nim dropnął, więc wspomnienia jak najbardziej, jak najbardziej, kurczę, te wspomnienia przydały się do tego, żeby zdobyć fajny przedmiot. Unikatowy łuczek, moi drodzy, to lepsze oczywiście, aniżeli zwyklak or pustak, więc elegancko. Pytanie takie, kurczę, stworzyciela nie ubiję, zapomniałem, że przecież poszedłem radosnym ptysiem, więc jedyne co możemy zrobić, to przelogować się na radosnego Remo, na Hypnos dwa cztery cztery Wojka i ubić sobie Ananiela i Gotardusa. I może zrobimy na sam koniec już odcinka, mm, zrobimy coś takiego, Że... Albo wiecie co? Kurczę, ja się zastanawiam, czy może mi dropnąć, czy mogę znaleźć po dwóch... Dwie godziny, no dwie godziny dwadzieścia minut. Czy w takim czas może się zrespić opek? A raczej może. Dobra, to zrobimy tak. Ja ubiję Ananiela i Gotardusa i pójdę poszukać opka. Jak go znajdę, to sobie go ubijemy i to będzie koniec odcinka. Jeżeli go nie znajdę, to ubijemy sobie jeszcze raz Ananiela Gotardusa, Neferkara i tak zakończymy odcinek. No i udało mi się znaleźć opętanego paladyna. Nikt z klanu niestety nie chce przyjść, więc muszę bić solo. Ale plus jest taki, że mamy legendę, plus jest taki, że ubijemy sobie jeszcze jednego herosa na tym odcinku i że ubijemy sobie jeszcze dwójki na sam koniec. Tak go zakończymy. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapę w górę. O kurde, uni piękne oczywiście. Żeby zostawić łapę w górę, subskrypcję i komentarz, żeby być totalnie na bieżąco, bo już niedługo będą na kanale do, do wygrania zaproszenia na świat prywatny Hypnos. I będzie tych zaproszeń aż dziesięć, więc spora szansa, żeby się dostać. Pięć pierwszych będzie do wygrania dla osób, dla osób, które są stałymi widzami na, na, na kanale i pięć osób dla wszystkich totalnie widzów. Więc każdy będzie miał szansę się dostać i pograć na tym świecie razem ze mną i z innymi pięknymi graczami, którzy, którzy tu grają. Więc łapa w górę dla, za powrót już chyba na stałe na margonemską scenę Króla Dopienia Legend. I powiem wam tak, w poprzednim odcinku była legenda, w tym odcinku jest legenda i w następnym odcinku też będzie legenda, więc jeżeli chcecie szybko ten odcinek, następny zostawcie bardzo dużo łap, bardzo dużo łap i na pewno coś, coś ogarniemy wspólnie. Ostatnie bicie Ananiela, który dziś już nam dał legendę. I uwaga! Tak, zwykły hełm, niestety, ale po co, kurde, po co to rozpamiętywać, skoro dzisiaj dał nam taki piękny, legendarny pierścień. <laughs> Skoro dał nam taki piękny, legendarny pierścień. I w tym odcinku to na tyle. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawiajcie suby, komentarze i do następnego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamkach, które ostatnio się pojawiają bardzo często i są bardzo długie, bo przedostatni trwał prawie siedem godzin i wczorajszy trwał sześć godzin. Więc są to bardzo długie streamy, bardzo fajne i, i jest ogólnie, kurde, petarda, więc do następnego odcinka, trzymajcie się i cześć.